Cześć, tu Bartosz. Dzisiaj piękny niedzielny poranek. Plan: wycieczka rowerowa do Stobnicy, niedaleko Obornik. Trasa z Poznania, łącznie wyjdzie około stu kilometrów. W Stobnicy znajduje się słynny zamek, który w tym momencie udostępnił ścieżkę dydaktyczną. Można podejść pod same obwarowania zamkowe, także będzie materiał. Na razie, cześć. Dojechałem do Łukowa, koło Obornik. W Obornikach znajduje się tor motocrossowy i właśnie mamy jakieś, jakiś trening. Jestem na moście nad rzeką Wełną. Tutaj płynie. Piękna trasa, asfalcik równiutko. Do Stobnicy zostało już siedemset metrów. No to udało się wejść. Bilet zeskanowany, tak wygląda. Sklepik z pamiątkami.
Na ścieżce można korzystać z audioguide'a. Jest kilka stacji, na których możemy posłuchać z aplikacji komentarz ze strony autora. A teraz wchodzimy na ścieżkę. I oto jestem przed zamkiem w Stobnicy. Wow. Robi wrażenie. Zamek w Stobnicy ma dwa mosty. Ja właśnie stoję przed mostem małym, a tam widać drugi most, dużo większy. Na ścieżce dydaktycznej są również wystawione przykłady różnych rodzajów marmurów, wapieni, materiału ogólnie wykorzystanego do budowy zamku. Wapień Bolechowice, Morawice, piaskowiec. I kończymy spacer. Znajduje się w Rancho nad Wartą. Jest to marina na Warcie, na Wielkiej Pętli Wielkopolski, a przed nami żelazny most kolejowy, już nieużywany, łączący Oborniki z Obrzyckiem. Już jestem w Poznaniu, wróciłem właśnie ze Stobnicy. Trasa wyniosła sto pięć kilometrów. Bardzo fajna, muszę powiedzieć, że warto zobaczyć ten zamek, robi wra- ogromne wrażenie. Do tego ścieżka dydaktyczna i audioprzewodnik, który opowiada, jak ten zamek powstał, jakie spełnia normy, jeśli chodzi o ochronę środowiska. Także jest bardzo ciekawy i pouczający. Polecam, się podobało, lajkujcie, subskrybujcie, polecajcie. Cześć.